Dzień dobry. Mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Godzina w granicach piętnasta, piętnasta z groszami.
piętnasta, piętnasta chyba. Tak.
W każdym razie temperatura powietrza jest dosyć dwóch stopni.
Około dwóch stopni.
Lód na wodzie, proszę bardzo zobaczyć.
Kruchy!
Kruchy lód bardzo. Tutaj mamy naszego supermorsa, jakby na to nie patrzeć, Staszowskiego.
Pokaż tam te zbliżenie daj na, na te, na te, na te, wiesz.
Patrzymy po wczorajszej imprezie yy, sztuczne ognie, które były puszczane.
Bo tu były sztuczne ognie puszczane.
Robię tutaj właśnie zbliżenie. Tu właśnie pozostałości po tych.
Czyli widzą Państwo, że to jest y, dzień po Sylwestrze. Tu nie ma nic oszuk- oszukanego, że tak powiem. I ja sobie teraz wejdę do wody i kawałek sobie przepłynę, proszę Państwa. Niemagister Zarzycki. Ja przypominam, yy, proszę Państwa, że ja walczę o tą świetlicę swoją Hades. Chcę, żeby tam dalej była świetlica dla biednych dzieci i dla takiej młodzieży z trudnych rodzin. I to moje pływanie właśnie służy temu celowi. No troszkę służy też zdrowiu, ale yy, nie radzę naśladować, dlatego że pływanie na głębokiej wodzie jest niebezpieczne i ja trochę długo pływam. Może dzisiaj nie, niekoniecznie, bo będę musiał rowerem wrócić do domu parę kilometrów, więc za długo nie będę mógł pływać, ale sobie troszkę popływam. No i do zobaczenia w wodzie, proszę Państwa. Tutaj muszę sobie znaleźć jakieś dobre zajście, bo tu jest lód wszędzie. No, tutaj będę miał chyba. Odejdźcie, chłopcy.
Mhm.
No, rozwija się bardzo łatwo. Lód jest cienki. Ten lód już tutaj, proszę Państwa, zamarzał, odmarzał kilka razy. Zima jest taka lekka. Mamy globalne ocieplenie, z którego ja się cieszę, bo mniejsze koszty ogrzewania domu.
A my nie!
A nie, bo nie macie sanek, tak? <laughs> No fakt. O, jestem już w wodzie.
Mamy właśnie pana Wojciecha w wodzie, zaczyna sobie płynąć. Delikatny lód, który łamie. Nie wiem, czy takie proste właśnie jest.
Walczę z lodem, proszę Państwa. Niektórzy ludzie mają lód w sercach. Mam na myśli zarząd powiatu w Staszowie i dyrekcję L O. I ja ten lód chcę złamać tak jak łamę ten lód tutaj, tylko że ten lód jest cienki, a tam jest lód taki gruby, zatwardziały, więc nie jest lekko, ale może się uda też. To jest taki trening, proszę Państwa. Próbuję kawałek sobie odpłynąć. Muszę uważać, żeby się nie pociąć tym lodem, bo on jest ostry.
I bardzo boli.
Parę razy się straciłem już tutaj, ale nic mi się nie stało złego.
Pokażemy teraz panoramę golejowo, jak to wygląda.
O, właśnie. Sam taki śnieżek leży ładny.
Pan Wojtek sobie będzie pływał tutaj w tej pięknej infrastrukturze. Tutaj jacyś tubylcy również noworoczni gdzieś tam coś sobie konsumują.
Ej, ej, ej!
Cały czas tutaj w wodzie.
De facto.
Szukam.
W każdym razie wracamy tutaj do pana Wojtka.
Już jesteśmy z powrotem.
Nie nazywaj naszych rodziców tubylcami.
Jesteśmy z powrotem z panem Wojtkiem.
Ile jest minut nagrania?
Yy, trzy.
Trzy, okej.
Pan Wojtek sobie pływa, faktycznie jest to niesamowite. pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. No niesamowita rzecz w Staszowie.
No, proszę Państwa, pora by też była na jakieś życzenia noworoczne, więc życzę Państwu, żeby ten rok był lepszy dla Państwa niż poprzedni. Żeby były lepsze władze i w Polsce. No to jest raczej mało realne i w naszym mieście. To jest bardziej realne. Chociaż w naszym państwie też mogą być lepsze władze, dlatego że ja nie sądzę, żeby te władze dotrwały do końca roku. Dlatego, że są na tyle złe. Sytuacja jest też finansowa, gospodarcza jest na tyle zła, że to wszystko może trzasnąć. Na jesieni albo na wiosnę nawet.
Wszystko się może zdarzyć.
Tak, tak. I jeszcze się pobawimy. No, proszę Państwa, taka mała noworoczna kąpiel. Pierwszostyczniowa, którą sobie zakończę. Ja nie jestem zmarznięty, ale po prostu mam swoją taktykę. Czasem pływam dłużej, czasem krócej. Teraz będę musiał się jeszcze ubrać wiele minut. To mi zajmie. Potem jeszcze kilkanaście minut jazdy rowerem w temperaturze koło zera. Więc nie mogę przesadzać.
W każdym razie wszystkiego dobrego w nowym roku, panie Wojtku.
Jeszcze, jeszcze poczekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, nagranie jeszcze sobie leci.
Okej.
Ja sobie jeszcze troszkę poćwiczę, bo i tak muszę się rozgrzać oraz troszkę obeschnąć. Bo mam bardzo mały ręcznik, więc nie dam rady się wytrzeć nim nawet. Więc troszkę sobie pobiegam, tylko muszę dobrać dobre miejsce, żeby nie po szkle.
Wariat.
Cicho, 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 cicho.
No i tradycyjnie trochę pompek dla rozgrzewki.
O, jeszcze troszkę może jakichś małych ćwiczeń. No i proszę Państwa, ja może na tym nagranie zakończymy. Pożegnam się z Państwem. Tutaj pomógł mi sympatyczny pan, którego spotkałem na Golewie przypadkowo z dziećmi nagranie zrobić. I zwykle tak jest, że ludzie, których tutaj spotykam przypadkowo, mi pomagają, albo ustawiam na statywie sobie kamerkę. Nie radzę naśladować pływania na głębokiej wodzie, to od razu mówię Państwu. Zawsze to podkreślam, bo to jest niebezpieczne dla kogoś, kto nie ma wprawy. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję bardzo.